Stanley Panama wita. Proszę uprzejmie. Pada deszcz, nawet taki większy, i jest słońce. Dwa w jednym. I to piękna pogoda, niesamowite. Ja dobrze jestem w hotelu, ale tu jest słońce i jest y, tropikalny deszcz. Proszę zobaczyć. Jaka śliczna pogoda. Niesamowita pogoda, pięknie. Naprawdę leje i jest słońce. No, leje i jest słońce. Wejście do hostelu. Gracias per visita. A tu jest hostel restaurante Valle Verde. Valle Verde. <laughs> No i sì, defini definitively. Nie.